Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Złote Piaski. Co dzisiaj? Dzisiaj część o sklepach, jakie są ceny w sklepie. Przedstawię Państwu, ile kosztuje internet, czy warto go kupować, ile kosztują wody mineralne. Siadam Amelka, proszę pana bodyguarda, żeby otworzył drzwi i jedziemy do sklepu. Niby zwykły sklep, ale internet można kupić. Tak samo możemy zapłacić kartą w tym sklepie i tu już pokazuję ceny. piętnaście giga internetu, piętnaście lewa, trzydzieści giga internetu, dwadzieścia pięć lewa i pięćdziesiąt giga internetu kosztuje, ile tam jest? czterdzieści lewa. Tak oto możemy się zabezpieczyć w mobilny internet, który nam jest tutaj w Bułgarii niezbędny. Amelka, ile kosztuje ta woda?
Cztery lewa, idealna do robienia kociołka.
A ta mniejsza?
Mniejsza?
Zobacz, ile kosztuje.
Trzy pięćdziesiąt.
trzy pięćdziesiąt.
Też się nada.
Ile litrów? pięć?
Już, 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 już. Siedem.
siedem.
Aż siedem.
Dobra. I to mniejsze. A ta mniejsza? Zobacz, ile kosztuje.
To jest trzy litry za dwa dwadzieścia.
dwa dwadzieścia. No i tam jeszcze są mniejsze, czy nie ma?
Nie,
A weź zwykłą półlitrowe weź jeszcze.
Ciekawe?
No.
Po jednego lewa.
Po jednego lewa. Dobra. I jeszcze mniejsze.
Jeszcze mniejsze to już osiemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Stotinek.
Dokładnie tak.
Dobra.
Po taniości.